Cześć, to ja, Jędrzejek, a to automatyczna olejarka do łańcucha, której założeniem jest to, że zestaw napędowy mojej poczciwej Hondy wytrzyma trochę bardziej, a ja nie będę musiał, jak jakiś motocyklista z ery kamienia łupanego, manualnie smarować łańcucha. To jest najnowszy topowy zestaw esystem od Scottoilera i charakteryzuje się on tym, że jest najbardziej zdigitalizowany. Ma centralkę, w której są czujniki, badają przyspieszenie, napięcie i wibracje i dopiero wtedy system decyduje o tym, że należy puścić olej na łańcuch. Tak to działa. Sprawdźmy zatem, co jest w pudełku. Mamy piękne pudełeczko. Po otwarciu naszym oczom ukazuje się centralka i zbiorniczek. Tędy się go ładuje olejem, a stąd olej wypływa i smaruje łańcuch. Dalej jest centralka. Z tego poziomu ustalamy intensywność smarowania i tąże centralkę podłączamy już później bezpośrednio do akumulatora, skąd pobiera sobie prąd do działania. Kolejny istotny punkt, sam olej. Ten dopasowany jest na temperatury użytkowania 0 do 30 stopni. Jest też druga wersja 20-40 stopni. Tu jest 250 ml i taki olej przychodzi w każdym zestawie. Można też później sobie je oczywiście dokupować. Instrukcja obsługi obrazkowa. Tym śmiesznym urządzeniem nakręcamy je na buteleczkę i uzupełniamy zbiorniczek. Zbiorniczek uzupełniamy poprzez taki fajny przyczłap, który właśnie montujemy tutaj. Dalej jest rurka, którą przyczepiamy do zbiorniczka, prowadzimy gdzieś tutaj i tą dyszę ustawiamy gdzieś na zębatkę, na łańcuch, aby odbywało się dalej smarowanie. Zaworek przepuszczalny w jedną stronę, montuje się go gdzieś tutaj, żeby najzwyczajniej w świecie olej się nie cofał. Kilka trytytek, no bo wiadomo, bez trytytek to ani rusz. Uchwyt do mocowania centralki, to jeszcze wymyślimy, gdzie go zamontujemy, gdzieś na kierownicy.
No i takie bardzo fajne, poręczne i przydatne uchwyty do zamocowania całego urządzenia. Ten uchwyt służy do zamocowania dyszy. To przyczepiamy na wahacz. Jak widzicie, to ma takie złamania. Można go powyginać, dopasować do wahacza zaokrąglonego, do szerokiego punktu, do wąskiego punktu. To się dopasowuje. Przyklejamy to do wahacza. Do tego przykręcamy taki piękny uchwyt. Tu montujemy dyszę za pomocą takiej opaski. I pozamiatane. Gotowe. Prosty montaż. Zbiorniczek. Montuje się go gdzieś pod siedzeniem, przy ramie. Mieści 60 ml dedykowanego oleju. Wystarczy na przejechanie około 2000 km. Buteleczka, która jest w zestawie, ma 250 ml, co oznacza, że wystarczy na 4 uzupełnienia, pełne uzupełnienia tego zbiorniczka, co oznacza, że zestaw startowy wystarczy na przejechanie około 8000 km. Koszt takiej buteleczki, 250 ml oleju, to jakieś 44 zł. No i chyba zgodzicie się ze mną, że 44 zł co 8000 km to jest koszt zupełnie pomijalny. A im większe buteleczki się kupuje, 500 ml czy 5 litrów, tym jeszcze wychodzi taniej.
Dla bardziej hardkorowych turystów dostępny jest akcesoryjny zbiorniczek oleju przypominający kroplówkę. Ma budowę miękkiego woreczka z wężykiem, więc łatwo go ukryć w każdym schowku motocykla, a mieści jakieś kolejne 100 ml oleju. To oznacza, że nawet zwykli motocykliści unikający dotykania napędu mogą bezwstydnie zapomnieć o smarowaniu i dolewaniu oleju przez dodatkowe 4000 km. Fajna sprawa.
Centralka. Tutaj z jej poziomu sterujemy intensywnością smarowania. Ona też pokazuje poziom oleju. Tutaj jest taki bardzo ładny obrazek, jak to wygląda. Pokazuje poziom oleju, pokazuje przyspieszenie, chociaż to pewnie będzie zbędnym bajerem, przekonamy się. Ale też, co ciekawe, ma wskaźnik temperatury otoczenia. Czegoś takiego nie ma w starej Hondzie cb750, więc z tego akurat bardzo się cieszę. A teraz zabieramy się za montaż. Według założenia Scottoiler ma ułatwić życie motocykliście poprzez niesmarowanie łańcucha. I tenże motocyklista, taki leń, co mu się nie chce smarować łańcucha, tak jak ja, i taki leń, co ma takie mierne pojęcie o mechanice, ale ma, powinien sobie spokojnie poradzić z założeniem tego. No i rzeczywiście instrukcja jest całkiem ładna, przejrzysta i wygląda na prostą. Pierwszy punkt: znalezienie odpowiedniego miejsca do zamontowania zbiorniczka. Zbiorniczek powinien być zamontowany, jak widać, jak najbardziej pionowo. No i producent proponuje kilka miejsc. Pod schowkiem, na ramie gdzieś tutaj z boku, pod owiewkami. Montaż jest bardzo prosty. Trytytka przez otwory montażowe Do ramy, zaciskasz. No i prosta akcja. Kolejnym etapem montowania jest poprowadzenie przewodów. W moim przypadku bardzo prosta sprawa. Nawet chyba, nie, dobra, zdejmę ten kawałek plastiku. Puszczam tędy przewód gdzieś pod siodło. To takie, wiecie, na patencie. <laughs> I zrobione. Pozostało mi teraz poprowadzić przewód dostarczający olej gdzieś do łańcucha. Opowiem Wam w tym czasie o tym, skąd się wzięła w ogóle nazwa, dlaczego Scottoiler. Scottoiler przetłumaczyć można na olejarka Scotta. Otóż pan Fraser Scott w latach 70. bardzo często i dużo podróżował do swojej dziewczyny. Jeździł z Glasgow do Manchesteru. To jest jakieś 350 km w Anglii, jak wiadomo, trochę pada. No i pan Scott miał powyżej uszu ciągłego smarowania swojego łańcucha. Z drugiej strony musiał smarować, bo wymiana napędu w jego motocyklu oznaczała konieczność <laughs> demontażu całego wahacza. No i tak pan Fraser Scott wpadł na pomysł, że trzeba skonstruować automatyczną olejarkę. To jest wersja oficjalna. Mniej oficjalna wersja tłumaczy, że jest jeszcze jeden element tej historii. Panu Fraserowi Scottowi nie podobało się, że ma takie brudne ręce od smarowania oleju, gdy jedzie do dziewczyny. No, jestem w stanie to zrozumieć. Efekt jest taki, że dzisiaj mamy automatyczne olejarki nie tylko na podciśnienie działające, ale również elektroniczne. Przewód olejowy należy poprowadzić, mając na uwadze to, że wahacz pracuje, więc trzeba dać mu tutaj troszeczkę luzu. Przewód olejowy przyklejamy uchwytami na taśmę dwustronną. Aby je przykleić, mamy w zestawie ściereczki nasączone alkoholem izopropylowym. Puh, no, dobrze dają. No, nieźle. A niby myłem motocykl, nie? <laughs> Pamiętajcie, tą dyszę montujemy do tego czarnego przyczłapu mniej więcej w takim ustawieniu, w jakim jest naciąg łańcucha, aby później można było regulować w zależności od tego, jak daleko wysunięta jest zębatka. Przyklejamy to gdzieś, na przykład na dole wahacza. Doginamy ten metalowy element tak, aby dysza cały czas smarowała łańcuch. Zbiorniczek i dyszę mam już zamontowaną, pozostaje mi zamontowanie centralki. Ona będzie mieściła się gdzieś przy kierownicy. Stamtąd jest taki bardzo długi przewód, który trzeba podłączyć do zbiorniczka oraz do akumulatora. Prosta sprawa. W moim przypadku będzie to polegało na tym, że delikatnie podniosę zbiornik i przeprowadzę tamtędy ten kabel śladem oryginalnej wiązki elektrycznej. I tę okazję wykorzystam, aby Wam opowiedzieć o tym, co deklaruje producent. Producent deklaruje, że dzięki zastosowaniu Scottoilera znacznie wydłuża się żywotność całego zestawu napędowego. Otóż zamiast od tej pory regulować naprężenie łańcucha co 1500 kilometrów na przykład, będę mógł to robić nawet z częstotliwością od 5 do 8 tysięcy kilometrów. No i jeżeli chodzi o wytrzymałość, no to mi ciężko będzie to zweryfikować bardzo szybko, dlatego będę musiał posiłkować się tym, co deklaruje producent. A producent deklaruje, że żywotność łańcucha może przedłużyć się nawet dwukrotnie, z 20 czy 25 tysięcy kilometrów, jak deklaruje producent, łańcuch może żyć nawet 40 tysięcy kilometrów. Chociaż na stronie internetowej znalazłem też gdzieś stwierdzenie, że żywotność łańcucha przedłuża się siedmiokrotnie. Dobra, wszystko jest zamontowane i podłączone. Teraz muszę zalać zbiorniczek olejem. Potrzebny jest mi do tego olej, zbiorniczek i to śmieszne urządzenie. Teraz możemy dać systemowi znać, że zbiornik jest pełny. Ustawiamy to tutaj. Tutaj jest system zwykły lub system zwykły ze powiększonym zbiornikiem, o którym już wspominałem. Następna opcja. Ustawiamy, że zbiornik jest pełny. Później na podstawie elektroniki i tego, jak często kapie, on będzie wiedział, że już jest pusty. To jest czułość. Na razie zostawiam seryjną. I to jest boost, czyli tak zwane zalewanie wstępne. Musimy teraz tego dokonać, aby przewód ten olejowy wypełnił się olejem, to po pierwsze, a po drugie, producent każe wręcz, aby łańcuch przy montażu tegoż urządzenia był suchy, tak też zrobiłem, jest wyczyszczony, jest suchy, i aby go wstępnie pokryć właśnie tym olejem. I on później będzie utrzymywał takiż to film olejowy, więc klikam. System w tym momencie się napełnia, a gdy system już się napełni, to przy zbiorniczku należy zamontować taki zaworek jednokierunkowy, który będzie przeciwdziałał, aby olej się nie cofał. Patrz, jest.
Nasz Scottoiler esystem to ta najlepsza opcja Scottoilera. Kosztuje 1300 zł z hakiem. Sterowana jest elektronicznie na podstawie przeciążenia, napięcia i wibracji w systemie. Dostępne są też dwie inne. Ta niższa za 1100 zł. Pracuje na zasadzie wibracji, wyczuwa je i wtedy zaczyna podawać olej. A ta najprostsza, która tak naprawdę funkcjonuje już od 85 roku, oczywiście z unowocześnieniami, działa na podstawie podciśnienia, trzeba się wpiąć w któryś wężyków obok silnika i wtedy dopiero podawany jest olej. Ta kosztuje 500 zł. Z kolei zestaw napędowy w motocyklu, w zależności w jakim motocyklu, kosztuje od 500 do 700 zł. Wiadomo, są tańsze, są droższe, ale to jest mniej więcej ten rząd pieniędzy. Biorąc pod uwagę, że w takim razie zestaw kosztuje do 700 zł, a Scottoiler to jest jakieś w tej naszej wersji najdroższej 1300 zł, to nie ma najmniejszej wątpliwości, że to jest inwestycja, ale długoterminowa. Zakładając, że zestaw napędowy wytrzyma 2 razy dłużej, czy 3 razy dłużej, czy pół raza dłużej, czy nawet 7 razy dłużej, jak <laughs> zapewnia producent, no będziemy do przodu. Nie ma też wątpliwości, że jest to zestaw skierowany dla osób, które pasjonują się turystyką lub są leniami, takimi jak ja. I nie mają zamiaru smarować łańcucha co chwilę i mogą o tym zapomnieć dzięki temu systemowi. Ja też mam zamiar zapomnieć. Teraz pozostaje mi tylko poczekać na troszkę lepszą pogodę niż ten okropny deszcz. Skonfiguruję system i jego czułość i zapomnę <laughs> smarować łańcucha, bo mogę.